Justyna Żyła, trzydzieści dwa lat, na dobre zagościła w świecie show biznesu i nie ma zamiaru szybko go opuścić. Jej występy w Tańcu z Gwiazdami przyciągają przed ekrany telewizorów sporo widzów, a ona skrzętnie wykorzystuje to, by rozwijać się jako celebrytka. Podczas rozmowy z naszym reporterem zdradziła, jakie ma plany na przyszłość i czy przypadkiem Magda Gessler, sześćdziesiąt pięć litrów. Nie powinna się jej obawiać. Justyna do polskiego show biznesu wkradła się we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku. Spektakularne początki swojej kariery zawdzięcza głośnemu rozstaniu z mężem, Piotrem Żyłą, trzydzieści dwa litry. W tamtym czasie opublikowała na swoim profilu w mediach społecznościowych wpis, w którym oskarżyła męża o zdradę. Potem konsekwentnie prawa rodzinne brudi w internecie. Potem już wszystko potoczyło się błyskawicznie, rozbierana sesja zdjęciowa w magazynie dla panów. Kanał na YouTube o tematyce kulinarnej i program w telewizji. Aktualnie jest największą gwiazdą tanecznego show Polsatu. Doskonale wie, że gdy program się skończy, będzie musiała zająć się czymś innym. Jak donosi nasz informator, spodobał jej się blichtr w świetle reflektorów i Justyna prowadzi już rozmowy z dużą stacją telewizyjną. Nasz reporter zapytał Justynę wprost, czy chciałaby stać się jedną z uczestniczek innego programu telewizyjnego, który po latach przerwy znów wraca na ekrany telewizorów. Mowa oczywiście o programie Big Brother. Trzy miesiące to taki szmat czasu. Nie jestem w stanie odpowiedzieć teraz na to pytanie, ale raczej nie. Ten format nie jest bliski mojemu sercu. Chcę się rozwijać i uczyć się czegoś nowego. Wiadomo, poznałabym nowych ludzi, ale nie wiem, czy dałoby mi to taki rozwój, o jaki walczę, odpowiedziała. Nie ukrywa, że walczy o swój program kulinarny i to właśnie na tym chce się skupić. Jednak nie chce być porównywana z Magdą Gessler, bo ją podziwia i szanuje.